Cześć kochani. Po ostatnich dniach, kiedy były takie upały, u nas w zeszły czwartek 42 stopnie, w cieniu pokazywały termometry skali, w foliakach po prostu zabrakło na termometrze, takie były potworne upały. I zobaczcie, co zaczęło się dziać na rabatach, wszystko niesamowicie zaczyna kwitnąć. Jeżówki po prostu oszalały, brakowało im ewidentnie deszczu, zostały one zasilone dodatkowo gnojówką z podagrycznika i po prostu burza niesamowitych kolorów przeplatających się na rabacie. Ale jeżówki będą tematem innego filmiku, kiedy przejrzymy sobie kolejne odmiany. Już wydaje mi się, że 80% rabaty kwitnie. Przepiękne kolory. Nie wszystkie jeżówki jeszcze pokazały w pełni swoje walory kolorystyczne, wyglądowe, struktury kwiatów. A dzisiaj temat pysznogłówki, czyli monardy. Jednej również z moich ulubionych roślin, nie aż w takim stadium oczywiście jak jeżówka i lilia, ale rośliny, której bardzo dużo u siebie w ogrodzie posiadam. Stoję teraz w strumieniach deszczu i przyznam Wam, że brakowało mi tego, żeby faktycznie ten deszcz padał, żeby te rośliny się cieszyły z tego, że jest wilgoć, jest po prostu odpowiednia gleba mokra, mogą ciągnąć te składniki odżywcze, te wszystkie nawozy, którymi je podlewam. Wszystko się odpowiednio rozpuszcza, więc teraz lecimy pooglądać moje pysznogłówki. Powiem Wam, jak je rozmnażać, jak je dzielić, jak pozyskiwać sadzonki, bo teraz, kiedy jest taki chłodniejszy okres, warto sobie sadzonki przygotowywać już na jesień, nie tylko z wysiewu. Także lecimy oglądać rabaty. Jak wiecie, odmian pysznogłówek mam bardzo dużo. To akurat jest odmiana Be Bright, która jest w białym kolorze. Nie jest on do końca taki krystalicznie biały, bo widać, że on ma takie delikatne printy właśnie w lekkim, takim bardzo wręcz delikatnym różu. Sama roślina jest bardzo ciekawa, niemniej jednak struktura kwiatu nie jest do końca tą strukturą, którą ja lubię. Ja uwielbiam pysznogłówki. One będą teraz troszkę wymęczone, jednak trzeci dzień pada bardzo intensywny deszcz. Zobaczcie, co on zrobił z gaurą. Ona się całkowicie położyła. Podtrzymuje ją jeżówka. Natomiast będą one miały właśnie takie zaciemnione, brązowawe środki z tego względu, że po prostu te rośliny mają przemoczone od deszczu płatki. Więc jeżeli te kwiatostany będą zamoczone, one właśnie brązowieją. Na pewno będę w tym roku zbierała dużo nasion. To są właśnie pysznogłówki, które ja uwielbiam. Piękne, zwarte, wielowarstwowe kwiaty.
Jeden z moich ulubionych kolorów, właśnie taki, to jest mieszanka dla mnie czerwieni trochę z takim różem, bo typowy taki bardziej amarantowy, czy tam magenta, jak to woli, kolor znajduje się w tym miejscu. I powiem Wam uczciwie, że to jest bardziej taka kompaktowa odmiana. Nie mam teraz możliwości znalezienia znaczników, ponieważ jest tak mokro, że musiałabym grzebać w błocie i trochę ten film byłby ciężki w nakręceniu. Natomiast każda odmiana, która się u mnie znajduje, jest dostępna we wszelkiego rodzaju sklepach internetowych. Nie ma odmiany pysznogłówki, której ja w ogrodzie nie posiadam. Pewnego czasu wysiewałam również pysznogłówki i byłam bardzo zachwycona ich wschodami. Niemniej jednak struktura kwiatu, te osoby, które same wysiewały, mogą potwierdzić, że nie jest taka jak właśnie tych pysznogłówek. Ona jest taka bardziej rozłożona na łodydze. Niestety jednak te kwiaty nie do końca rekompensują mi swoim wyglądem po prostu trud, jaki jest związany z ich wysiewem. Dużo osób próbuje wysiać pysznogłówki, ale mówi, że są dość problematyczne. To jest odmiana Cambridge Scarlet. Jest to odmiana czerwona pysznogłówki. Przepiękny kwiat, wysoki. Mamy odmianę i Be Pure, Be Bright. Naprawdę tych odmian jest multum, tylko musicie sobie właśnie dobrać, jakiej wielkości te pysznogłówki chcecie mieć. Najnowszą odmianą, jaką ja wprowadziłam do swojego ogrodu, jest Pink Frosting. Przejdziemy do następnej rabaty, zobaczymy, czy tam już Pink Frosting kwitnie. Właśnie w tym miejscu na mojej rabacie znajduje się odmiana Pink Frosting. Jest to odmiana bardziej kompaktowa, niska. Ona dorasta do około 30-40 cm wielkości. Jest w takim blado-różowym kolorze, o pełnych kwiatach, ale składających się właśnie z takich pojedynczych rureczek. Jak widzicie, tu jest na przykład kwiatostan, który się jeszcze nie rozwinął. Te rureczki będą się powoli otwierały i tworzyły taką piękną rozetę. Przejdziemy sobie teraz do największej rabaty. Tam również jest kilka jeżówek, pysznogłówek. A później pokażę Wam, jak ja pozyskuję nowe sadzonki. Przebrnęłam przez gąszcz, cała już mam <laughs> nogi pomoczone. Buty już mi też przemokły, wzięłam sobie jakieś takie zwykłe, standardowe. No i tu się znajduje pierwsza pysznogłówka. Jak widzicie, ona nie jest jeszcze w pełni rozkwitu, pomimo że znajduje się ona na bardzo słonecznej rabacie. Te pysznogłówki, które się tu pojawiły, były to pysznogłówki, które były małymi sadzonkami w doniczce bodajże P9 i w doniczce C2 i w chwili obecnej przyjęły one aż takie rozmiary. Obok kolejne pysznogłówki, tym razem to są wysokie odmiany, a w pośrodku nich rośnie właśnie pysznogłówka, która jest odrobinę niższa i mój plan jest taki, że wykopię sobie ją właśnie teraz w te chłodniejsze dni, tylko będzie musiało przestać padać, żebym z błotem po prostu tego nie ciągła do ogrodu i będę starała się właśnie z tej sadzonki porobić mniejsze sadzonki, ale poprzez podział Bryły korzeniowej. Pysznogłówka nie ma stosunkowo wielkich wymagań. Jeżeli chodzi o rośliny, zobaczcie, jaka kępa. Niczym ich nie nawożę, zostały podsypane tylko kompostem. Nie używam obornika, nie podlewam je żadnymi nawozami wieloskładnikowymi, nie nawożę ich <laughs> nawozami do roślin kwitnących, nie robię z nimi kompletnie nic. One po prostu tak rosną. Zobaczcie, jaką one niesamowitą część ogrodu potrafią stworzyć. Tu mamy kolejne dwie odmiany. Nie wiem, czy to akurat będzie tak widać na kamerze idealnie. Ta jest odmianą bardziej fioletową, to jest odmiana w takim jaśniejszym fiolecie, a z tyłu znajduje się jeszcze inny fiolet. Tam właśnie z tyłu znajduje się jedna z pysznogłówek, która została przesadzona. Ona bardzo fajnie współgra właśnie z tą szałwią Cherry Lips. Bardzo ładnie razem się komponują. Obok niej szałwia muszkatałowa. Z tyłu również odmiana Scarlet, czerwona. W tym miejscu również odmiana Pink Frosted. Jak widać właśnie jasny róż. Tu będzie odmiana taka bardziej amarantowa. Muszę poczekać, aż te deszcze troszkę ustaną, żeby faktycznie te rośliny podwiązać, bo w takiej ulewie nie chcielibyście mnie teraz widzieć, po prostu wyglądam jak mokra kura. A tu kolejne pysznogłówki, również sadzonki, które drugi rok dopiero u nas w ogrodzie zawitały. Tu kolejne pysznogłówki, jak widzicie, one potrafią się samoistnie rozsiewać. Wystarczy, że zostawicie w okresie jesienno-zimowym kwiatostany. Ptaki w okresie zimy będą wydziubywały Wam systematycznie nasiona właśnie z takiego kwiatka. Po wysypaniu się ich na podłoże, w taki sposób właśnie na przykład ja uzyskałam tą sadzonkę i ona po prostu została wysiana samoistnie. Nie przesadzałam w to miejsce żadnych pysznogłówek, niemniej jednak w tym miejscu się znalazła. Więc jak widzicie, tych pysznogłówek można mieć sporo. Ja teraz będę uciekać z ogrodu, wezmę statyw i nakręcimy sobie film o tym, jak ja pozyskuję sadzonki i dlaczego w taki, a nie w inny sposób. De facto sam proces pozyskiwania sadzonek jest bardzo banalny. Mamy kilka opcji. Pierwsza to pozyskanie nasion z odmian, które nas interesują. Czy to od znajomych, czy zakupienie na Allegro. Ale jest to proces stosunkowo czasochłonny, wymagający od nas systematyczności, tego, aby dbać o te młode siewki. Wiecie, że z młodymi wysiewami jest różnie. Nie zawsze jesteśmy zadowoleni ze wschodów, które uzyskujemy. Nie zawsze jest to tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Nie zawsze uzyskujemy tyle sadzonek, na jakich nam zależy. Więc to jest proces gdzieś najbardziej skomplikowany. Drugi proces to oczywiście pozyskanie Części bryły korzeniowej od kogoś, czyli na przykład tak jak ja mam swoje pysznogłówki, wystarczy taką bryłę korzeniową wykopać i podzielić na części. Trzecia możliwość, no to zakupienie gotowej pysznogłówki w ogrodnictwie. Jest to stosunkowo najdroższa opcja. I trzecia opcja, która jest tania i ekonomiczna, jeżeli posiadacie oczywiście własne sadzonki, to jest pozyskanie własnych sadzonek z istniejącego już krzewu. W jaki robimy to sposób? Już Wam pokazuję. Ja niejednokrotnie gdzieś tam, kiedy psy moje przeemigrują przez ogrodzenie i dostaną się między moje pysznogłówki, mam je dość mocno połamane. Wówczas zbieram sobie takie połamane pędy. Niektóre były z kwiatostanami, niektóre były bez, więc taki właśnie złamany pęd wkładamy sobie do wody. Czy ta woda jest z czymś szczególnym? Z niczym. Po prostu to jest zwykła deszczówka. Możecie również oczywiście używać opcji ukorzeniacza i taki ukorzeniacz po prostu taką złamaną sadzonkę zamaczamy w ukorzeniaczu do roślin półzdrewniałych i umieszczamy w ziemi. Wówczas ta sadzonka będzie wypuszczała powoli korzenie. Natomiast nie ma sensu inwestować w ukorzeniacz. Naturalny ukorzeniacz możecie pozyskać w tym przypadku, jeżeli chodzi o takie naturalne metody, z wierzby. Wierzba akurat ma w sobie tego rodzaju składniki, które w bardzo prosty sposób przyspieszają możliwość tego, że roślina wytwarza korzenie. Z pysznogłówką jest bardzo podobna sytuacja jak z pomidorami. Jeżeli pomidor się Wam złamie i zakopiecie tą sadzonkę do ziemi, to ona prędzej czy później wypuści właśnie korzenie i bez problemu się przyjmie. Teraz, kiedy jest chłodniej, ten proces dla rośliny jest mniej inwazyjny. Ja akurat ostatnio właśnie mój pies przedostał się na drugą część. Troszkę połamał te pysznogłówki, boczne pędy, troszkę w kość daje im wiatr, ulewa, jakieś gradobicia, połamało troszkę tych sadzonek, więc porobiłam sobie około 20 sadzonek już posiadam. Celowo zostawiałam kwiatostany, ponieważ one w żaden sposób nie powodują, że ta sadzonka się nie przyjmie, bo zaraz Wam pokażę sadzonkę, która ma miesiąc. Zobaczymy, czy wytworzyła ona odpowiednią bryłę korzeniową i przez to jestem w stanie rozpoznać, jakiego rodzaju jest to roślina. Jak widzicie, korzenie są bez problemu wytworzone i taką sadzonkę po prostu wsadzamy do doniczki z ziemią. Czekamy, aż się ukorzeni i w okresie jesiennym będziemy mogli ją wysadzać na miejsca stałe. Natomiast jeżeli nie chcecie jej wysadzać na miejsca stałe w okresie jesieni, nie ma problemu, żebyście to zrobili w innym momencie. Jeżeli wasza sadzonka jest pozbawiona na przykład bocznych listków, też nie ma problemu. Może to być sama gałązka, ona również bez problemu się Wam ukorzeni. Ja wzięłam sobie, to była włożona dosłownie, jak widać, jedna i druga, ta jedna się nie przyjęła, one były bez tego procesu właśnie namaczania, aby pozyskać korzeń. Druga sadzonka, no już też jej widać, <laughs> daje deszcz troszkę popalić, zaczynają te liście nadgniwać. Takie nadgnite liście najlepiej usunąć, wtedy na pewno nie będzie problemu z chorobami grzybowymi. Ja sobie takie sadzonki ustawiam na otwartym inspekcie, podlewam je normalnie wodą z konewki, która Nie zawiera żadnych, żadnych dodatkowych składników. I taką pysznogłówkę wsadziłam sobie do ziemi uniwersalnej. Ona również zakwitła. Tu już zaczyna wytwarzać kolejny kwiatostan. Zobaczymy sobie, jak ona wygląda. Ta sadzonka w ziemi jest miesiąc. I zobaczcie, po miesiącu, jaka tu jest bryła korzeniowa. Ta sadzonka już bez problemu nadaje się do wysadzenia na miejsce stałe. Można to zrobić teraz, kiedy jest faktycznie taki wilgotny ten okres czasu, że możemy sobie bez obawy tą sadzonkę dać. Ta sobie poradzi, bo ma bardzo dużą bryłę korzeniową. Tamte natomiast rośliny, które dopiero te korzonki wytworzyły, muszą przejść ten okres aklimatyzacji i rozbudowy bryły korzeniowej, bo to dzięki korzeniom roślina będzie pobierała nam składniki odżywcze, wodę, wszystko, co znajduje się w glebie. Natomiast jeśli pozbawimy roślinę tej możliwości i system korzeniowy będzie zbyt mały, no to wówczas tą roślinę stracimy. Bardzo duża ilość roślin właśnie w ten sposób się przyjmuje. Ostatnio od znajomej dostałam też właśnie roślinę, jeszcze jej nie zidentyfikowałam. Może ktoś z Was będzie wiedział, co to jest. Jest to roślina, która jest taka bardziej płożąco zwisająca. Wytwarza ona takie bordowe dzbaneczki i z tego wychodzą czerwone kwiaty i zobaczcie, jaki ona puściła korzeń. Ja naprawdę nie używam żadnych ukorzeniaczy. Nie ma to sensu. Tym bardziej, że przy takiej ilości pysznogłówek, jak ja posiadam, no to no mogę sobie przebierać gdzieś w tych sadzonkach jak najbardziej. Będę na pewno tych sadzonek robiła dużo. Ile docelowo chciałabym tych sadzonek mieć? I myślę, że tak około jeszcze 40 będę musiała mieć łącznie, czyli jeszcze 20 sadzonek będę musiała pozyskać. Jeżeli macie pysznogłówki, śmiało możecie je w ten sam sposób właśnie rozmnażać. Troszkę jest to podobne do podziału właśnie pelargonii, które też w ten sam sposób bez problemu podzielicie. Zresztą wiecie, że na taką późną zimą, wczesną wiosną zaczynamy już brać powoli, pobierać takie zraziki właśnie z naszych roślin, żeby one się ukorzeniły. Ja na pewno będę tych sadzonek tworzyła sporo. Obiecałam dziewczynom z grupy, że powysyłam i powysyłam. Zamierzam to zrobić jak najbardziej, ale chcę Wam wysłać takie sadzonki, które faktycznie będą Was cieszyły, żeby to nie był taki habzić, którego czasem w ogrodnictwie kupicie za 12 zł i nie będziecie z niego totalnie zadowolone. To ma być roślina, która będzie tak szalała u Was, jak u mnie szaleją, a wiecie, że mam bardzo ciężką glebę do tego, żeby te rośliny się rozrastały. Co jest w pysznogłówce fantastycznego? Nie ma ona głębokiego systemu korzeniowego, więc ona poprzez płożenie takimi pędami zaczyna się rozrastać po naszej rabacie. Trzeba też ją pilnować, bo potrafi być inwazyjna. Także kochani, ja się biorę za pozyskiwanie sadzonek. Idę po prostu biorę sekator i poucinam sobie z tych odmian, z których będę potrzebowała. Muszę je odmianowo opisać, ale poczekam, aż troszkę Deszcz ustanie, bo nie chcę w takiej totalnej ulewie właśnie tych sadzonek pozyskiwać i grzebać w tym błocie za znacznikami. Także mnie czeka dużo pracy. Napiszcie, czy też w ten sposób pozyskujecie sadzonki z pysznogłówek, czy wolicie już kupić gotowca w ogrodnictwie, a może wysiewacie. Napiszcie, jakie Wy macie metody na przykład na ukorzenianie roślin, czy też moczycie de facto w słoiczku albo w pojemniczku z wodą i jak u Was pysznogłówki zachowują się na rabatach, czy też faktycznie z roku na rok ten przyrost jest olbrzymi. Także ja Was pozdrawiam gorąco, lecę pracować szybko teraz do ogródka pozyskać sadzonki, a jak tylko będzie odpowiednia pogoda, w sensie przestanie padać, to będziemy sobie odmianowo to opisywać. Także ja całuję Was gorąco i pozdrawiam. Całusy, pa pa!